Cześć, jestem Nadia i dzisiaj Was nauczę, jak zrobić zachód słońca. Na początku zakładamy na kciuk i na mały palec. Teraz wskazującymi palcami ciągniemy. I tak samo. Ciągniemy. Teraz puszczamy z małych palców. I również małymi palcami ciągniemy ostatnią linę. Środkowymi palcami ciągniemy. I tak samo ciągniemy. Teraz znowuż z małych palców puszczamy nitki. Ze środkowych ściągamy linę. Robiąc zamach, zakładamy na kciuk. Teraz pokażę Wam to wolno na drugim palcu. Ok. Teraz środkowymi palcami ciągniemy tą linę, czyli najpierw wkładamy i ciągniemy. Puszczamy z kciuków i bierzemy. A małymi palcami bierzemy ten, puszczamy ze środkowych. Teraz, nie ściągając nitki, robimy taki obrót. I tak samo na drugiej ręce. Już prawie gotowe. Teraz puszczamy z małych palców. Trochę pociągamy i kciuki wkładamy tutaj, a wskazujące palce biorą tą nitkę i wkładamy tak tam w to samo miejsce co kciuki. Pokażę Wam to jeszcze raz, bo to jest dosyć trudny krok.
Puszczając ze wskazującego. Mamy już gór, tylko nie ma słońca. Musimy pociągać, aż ta tu linka zrobi się mała. Mamy już słońce. Tylko teraz kładziemy na stole i formujemy trochę to słońce. Zakładamy z powrotem. I mamy zachód słońca. Mam nadzieję, że Wam wyszło.